Dzień dobry. Blizzard niedawno dodał Stadium do Overwatch dwa. Najbardziej skomplikowaną nowość od czasów pierwszej premiery w dwa tysiące szesnastym. siedemnastu grywalnych bohaterów otrzymało możliwość dodawania do swoich umiejętności zupełnie nowych funkcji. Każda postać to ponad dwadzieścia mocy i przedmiotów, które można dowolnie łączyć w sieć wzajemnych powiązań i synergii. Spodziewałem się, że przy rosnącej wykładniczo ilości interakcji pojawią się bugi i tak też się okazało. Kiedy zrezygnowałem z pełnoetatowego YouTubowania o Overwatchu, postanowiłem się przebranżowić. Dlatego od jakiegoś czasu bardzo interesuję się Quality Assurance, czyli między innymi testowaniem oprogramowania. Poprawianie jakości tworzonego produktu sprawia mi satysfakcję, a najbardziej to czułem, kiedy tworzyłem własny kod do mojego trybu w Overwatchowym warsztacie. Złapałem zajawkę, a wypuszczenie Stadium dało mi świetne ćwiczenie. Blizzard od dawna przyznawał mi przedwczesny dostęp do nadchodzących aktualizacji, oczywiście pod klauzulą poufności. Jak przygotowywałem filmy o tych nowościach, to przy okazji również testowałem, jak one działają. Jeśli natrafiłem na błąd, to go zgłaszałem. Jestem na Discordzie wraz z innymi międzynarodowymi influencerami, gdzie możemy bezpośrednio zgłaszać bugi i są dedykowani pracownicy od Q A do zbierania ich. Zazwyczaj mało tego było, zaś przy Stadium jest tego sporo. I by dobrze poznać działanie ulepszeń i synergii, dokładnie testowałem interakcje między nimi. Mam certyfikat testera I S T Q B i jednym z używanych pojęć jest integracja modułów, czyli w jaki sposób komunikują się ze sobą pojedyncze komponenty. I warto sobie wyobrazić jedną moc czy przedmiot jako samodzielny moduł. Same w sobie najczęściej działają. Stadium najbardziej cierpi na błędy w integracji między nimi. Spędziłem wiele czasu na testowaniu osobno każdej mocy i przedmiotu, a następnie łącząc je ze sobą. Wspomagałem się samodzielnie stworzonymi narzędziami do testowania, na przykład do sterowania botami oraz, yy, z wbudowanego debuggera, gdzie widzę klatka po klatce, co się wydarzyło, z jakimi wartościami. Łącznie zgłosiłem Blizzardowi około czterdzieści bugów oraz dodatkowo jakieś dwadzieścia zgłoszeń o niejasnych opisach wzmocnień albo o braku ważnych informacji. Dlatego postanowiłem zrobić taką kompilację najbardziej interesujących znalezionych przeze mnie bugów. Nie w formie krytyki, mnie fascynują gry, jak wiele rzeczy musi się spinać, by działały. Pierwszy bug, ale wpierw ustalmy pewne reguły. Przedmiot podwójna dawka powoduje, że trafienie strzałką usypiającą wroga, który był pod wpływem granatu biotycznego, powoduje, że czas odnowienia strzałki usypiającej jest skracany o kilka sekund. Okej.
A moc mięciutka chmurka powoduje, że strzałka usypiająca eksploduje i może trafić kilku wrogów naraz. I mimo że nikogo nie trafiamy bezpośrednio strzałką, przedmiot podwójna dawka jest wywoływany. Mamy zakodowane połączenie. Kolejna sprawa. Moc sennik powoduje, że strzałką możemy trafiać sojuszników, co zamiast ich usypiać silnie leczymy. Trafienie takiego kompana, gdy ma na sobie granat biotyczny, też uaktywnia przedmiot podwójna dawka. Jest zaznaczone trafienie celu, a nie wroga. I teraz tak, łącząc mięciutką chmurkę, która trafia kilku graczy naraz, oraz sennik, dzięki któremu trafiamy sojuszników, możemy zacząć leczyć kilku kompanów naraz. Fajne kombinowanie, jak to połączyć, ale takie połączenie już nie uaktywnia przedmiotu podwójna dawka. Czas odnowienia nie jest skracany, mimo że trafiliśmy strzałką cele będące pod wpływem granatu biotycznego. To był na start taki najbardziej skomplikowany przykład, kolejny postaram się streścić. Przedmiot Diwy, przenoszenie obrażeń powoduje, że zadawanie obrażeń barierom daje nam osłony energetyczne, a przedmiot tryb jednoosobowy powoduje, że wchłanianie obrażeń matrycą obronną daje nam osłony energetyczne. Oba przedmioty wskazują, że zniszczenie mecha zabiera nam ten bonus. Jednak gdy użyjemy samozniszczenia, osłony z jednego przedmiotu znikają, a z drugiego już nie. I tu nie chodzi mi o to, które rozwiązanie jest poprawne. Po prostu powinien być ujednolicony wynik. Mei zyskuje możliwość tworzenia miniaturowych zamieci wokół jej lodowych umiejętności. Wokół ściany lodu, wokół kriostazy, czy nawet wokół filaru lodu, który dostajemy wybierając moc bitwa na śnieżki. Jest też wiele innych wzmocnień, które ulepszają naszą superzdolność, czyli pełnoprawną zamieć. Ale te wzmocnienia działają też na te miniaturowe. Moc zdrowa zamieć nas leczy, przedmiot lód w żyłach zwiększa obrażenia, tam gdzie w opisie jest napisane zamieć, działa też na małą zamieć. Prócz mocy lawina. Mimo że wszystko wskazuje, iż powinno działać, małe zamiecie nie spowalniają wrogów. dwadzieścia metrów to za dużo, ale według mnie wokół mini zamieci powinna być mini lawina. Żniwiarz i moc dożynki. Stworzone kule dusz mogą wylądować w ścianie i ich nie weźmiemy. Bariery są czasami traktowane jako gracz. Na przykład dwie moce Reinhardta. Rekonstrukcja bariery. Gdy zadajesz obrażenia, przywracasz wytrzymałość tarczy. Oraz miażdżę. Gdy zadajesz obrażenia, dodajesz kumulację wzmocnienia. I teraz jak widzicie, zadaję obrażenia barierze wrogiego Reinhardta. Nie regeneruje mi to mojej tarczy, Ale dodaje kumulację do mocy miażdże. A moc Moiry, seryjny chwyt, powoduje, że atak alternatywny szuka pobliskiego wroga i jego również atakuje. No i te wzmocnienie traktuje tarczę jako gracza, co oczywiście jest niepożądane. Żniwiarz ma moc, dzięki której zwiększa szybkość ataku, zadając obrażenia. Na tarczy to działa. Genji ma moc, dzięki której zwiększa szybkość ataku, zadając obrażenia. Na tarczy nie działa. Następny misz masz. Żniwiarz ma super zdolność wirująca śmierć, bardzo silne, ale dzięki mocy krok śmierci możemy uaktywnić mini wirującą śmierć. Warto zwracać uwagę na te zaznaczenia w nawiasach kwadratowych. Wtedy przeglądając całą zbrojownię, jak natkniemy się na przedmiot z tym samym zaznaczeniem, wiemy, że powinno działać. Przedmiot dewastacja zwiększy nasze zdrowie, likwidując wroga mini wirującą śmiercią, ale przedmiot purpurowa peleryna już nie daje nam nadwyżki zdrowia. W stadium możemy drastycznie skrócić czasy odnowienia, nawet trzy-czterokrotnie. Żołnierz siedemdziesiąt sześć ma umiejętność pole biotyczne, które wytwarza na pięć sekund leczący obszar. Natomiast moc pierwsza brygada powoduje, iż po rozstawieniu pola biotycznego wszyscy w zasięgu dostają nadwyżkę zdrowia. Jednak jeśli uda nam się skrócić czas odnowienia tak, że kolejne pole biotyczne rozstawimy zanim poprzednie się skończy, moc pierwsza brygada nie jest uaktywniana. Ale to nie znaczy, że może być uaktywniona raz na pięć sekund, bo jak znowu rozstawimy po kilku sekundach, to też nie dostaniemy nadwyżki, czyli nigdy jej możemy nie dostać. To jest ciekawe. D V A dzięki mocy przyjmowanie na twarz leczy się w oparciu o wartość wchłoniętych obrażeń. W gruncie rzeczy działa. Prócz w starciu z broniami typu shotgun. Kalkulacja ich obrażeń jest skomplikowana. Jeden strzał wypuszcza naraz kilka pocisków typu hitscan. I D V A, jak wchłonie taki strzał, to moc przyjmowanie na twarz wykonuje obliczenia tylko na jednym pocisku z kilkunastu. O jednej mocy Kiriko, liść niesiony wiatrem, napisałem kilka raportów. W jednej znajduje się wiele błędów. Ta postać leczy sojuszników poprzez wyrzucenie dwóch papierowych talizmanów. Moc liść niesiony wiatrem powoduje, że te karteczki po dotarciu do kompana odbijają się i lecą do kolejnego. I zauważyłem, że namierzanie jest zależne tylko od odległości. Talizmany niepotrzebnie lecą do kogoś z pełnym zdrowiem, bo stoi bliżej pierwotnego celu niż ranny sojusznik. Ale najgorsze jest to, że ofudy, bo tak się nazywają, obierają za cel też wrogów. Jak widzicie, lecą do niego, ale koniec końców nie uzdrawiają i odlatują w siną dal. Mają też spory problem, gdy lecą do sojusznika, co stoi zbyt blisko pierwszego celu. Niby lecą w jego kierunku, ale przelatują i nie leczą. No i najdziwniejsze dla mnie. Jak widzicie, dwie karteczki leczą za dwadzieścia sześć, a te, co się odbijają, są słabsze o siedemdziesiąt procent.
Po pierwszym odbiciu się zgadza, ale przy drugim już nie. Powinna być taka sama wartość, ale jak się przyjrzałem, to w niewytłumaczony sposób z drugiego gracza do trzeciego lecą trzy karteczki. Skąd ta trzecia się generuje? Reprodukcja jest stuprocentowa. Wybitne wzmocnienie. Gdy ciągle trzymamy przycisk myszy i gładko przejdziemy z jednego sojusznika na drugiego, efekt wizualny przyczepia się do tego drugiego, ale właściwy efekt wzmocnienia zostaje na pierwszym. Spora możliwość nadużywania, gdzie wzmacniamy bohatera, który następnie idzie atakować od flanki, a my z bezpiecznej odległości mu pomagamy. Jak już zauważyliście, kilka postaci ma możliwość uaktywnienia miniaturowych wersji swoich superzdolności. Genji po zakończeniu jednej umiejętności tylko raz zamachuje się swoim smoczym mieczem zamiast wiele razy, a żniwiarz po teleportacji używa osłabionej, wirującej śmierci. I te rzeczy dzieją się od razu po zakończeniu zdolności. Jeśli jednak przerwiemy umiejętności innymi, to nie tracimy możliwości użycia tych mini superzdolności, tylko je odkładamy na później. Wybierając odpowiedni moment, naciskamy przycisk od pełnoprawnej superzdolności i uaktywniamy tą miniaturową. Kolejność wybierania wzmocnień też może wywołać błąd. Moc Reinhardta Miażdże daje nam kradzież życia. Przedmiot Strumień Fantazmatyczny też daje kradzież życia. Ale wynik jest różny w zależności, w jakiej kolejności wybraliśmy wzmocnienia. O, to będzie ciekawe. Wiele ulepszeń bohaterów polega na naszej maksymalnej wytrzymałości. Im więcej łącznego zdrowia mamy, tym silniejsze jest ulepszenie. A łączna wytrzymałość składa się z kilku czynników. Najzwyklejsze życie, pancerz fizyczny oraz osłona energetyczna. Na przykład przedmiot Reinhardta, generator infuzji, powoduje, że wytrzymałość tarczy jest zwiększana o tyle, ile maksymalnego zdrowia mamy. Czyli nieważne, czy dodamy sobie pancerz, czy osłony, przedmiot zawsze zadziała. I takich przykładów jest wiele. Natomiast przedmiot żniwiarza, purpurowa peleryna, daje nam nadwyżkę w oparciu o maksymalne zdrowie, prawda? Opis taki sam jak inne podobne. Ale deweloper musiał zakodować to tak, że brane jest pod uwagę tylko zwykłe życie, ta biała porcja. Zatem biorąc przedmioty, które zmieniają nam część życia na pancerz i część życia na osłony, sprawiamy, że purpurowa peleryna jest słabsza. Sprawdzałem z innymi podobnymi wzmocnieniami i tylko żniwiarz tak ma. Genji ma przedmiot zasadna zasadzka. Trafienie szybkim atakiem wręcz w plecy zadaje obrażenia krytyczne, czyli takie jak trafiamy w głowę. Jest przedmiot zamykacz, który sprawia, że po trafieniu krytycznym wrogowie są widoczni przez ściany. Działa. Ale to, że obrażenia krytyczne są większe o dziesięć procent, już nie.
Tak samo tłumik Elsaka. Mimo że cios w plecy, zgodnie z opisem zasadnej zasadzki, jest trafieniem krytycznym, nie nakłada redukcji leczenia. No i na koniec, przedmiot łaski, magiczny magazynek, sprawia, że każdy strzał ma dziesięć procent szans na wypuszczenie jeszcze jednego darmowego pocisku. Spędzałem nad tym wiele minut i okazało się, że pierwszy strzał ma zero procent szansę na wystrzelenie dodatkowego pocisku. Co więcej, ciągłe klikanie przyciskiem myszy też jest traktowane jako pierwsze strzały. Magiczny magazynek uaktywni się tylko wtedy, gdy trzymamy przycisk i dopiero drugi oraz kolejne strzały mogą wystrzelić darmowy pocisk. To tylko kilka z wielu innych błędów funkcjonalnych, które zgłosiłem. Szukanie tego sprawiało mi sporą satysfakcję. Chętnie to też zgłaszałem, bo wiedziałem, że przyczyniam się do polepszenia jakości Overwatcha. Pracownik Blizzarda co tydzień zbiera raporty i wysyła dalej. I rzeczywiście, jak się spytałem, to moje zgłoszenia są jasne i pomocne. Generalnie nowości w Overwatchu zawsze miały lepszą jakość niż Stadium i nie miałem za wiele do testowania. Paradoksalnie jako fan Overwatcha nie jestem zawiedziony, bo dzięki tym błędom mam świetne ćwiczenie i rozwijam się w tym kierunku.